Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Małgosia z Kanady, w której normalnie mieszkam na co dzień w Ontario, ale teraz jestem w podróży i wyjechałam razem z moim dzieckiem i teraz zapraszam Was na pierwszą część tej podróży i powiem Wam, dokąd dotarłam w tej pierwszej części, a w następnym odcinku, gdzie docelowo dotrę. Jest to coś takiego, co zrobiłam, marzyłam, czy chciałam dawno to zrobić, ale muszę Wam powiedzieć, 33 lata w Kanadzie i nigdy, i nigdy tego nie zrobiłam. Jest to pierwszy raz, że wyjechałam tak daleko, w sposób, jaki wyjechałam pierwszy raz i już teraz mogę powiedzieć, że to chyba będzie ostatni raz i nigdy już więcej się na takie coś nie zdecyduję, przynajmniej już teraz to mogę powiedzieć. Jak widzicie, jestem w pociągu, czyli jestem dalej w podróży. Mam nadzieję, że złożę tą pierwszą część tego mojego wideo. Postaram się, chociaż tutaj nie ma internetu, jest tylko w restauracji, można powiedzieć. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na tą część mojej wyprawy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No a później czekajcie na następne. Oczywiście komentujcie, lajkujcie. Wiecie, że ja bardzo lubię komentarze. To jest właściwie najważniejsza część tego mojego YouTube'a, właśnie kontakt z Wami. Także jeżeli macie cokolwiek, czy pozytywne, czy negatywne, dawajcie mi znać. Na wszystkie komentarze zawsze z utęsknieniem czekam. Także zapraszam Was, kochani.
Tak wyglądają moje kwiatki przed moim wyjazdem. Wiecie co, ten jeszcze jako tako się trzyma. Bazylia jeszcze jako tako, ale ten no już chyba nie wytrzyma. Także jak przyjadę, to pewnie będzie kaput. Słuchajcie, jestem bardzo, ale to bardzo zestresowana. Jest wieczór, dzień przed moim wyjazdem. Muszę jutro wstać o 6 rano. Jeszcze nie jestem spakowana. Znaczy już mam wszystko wyjęte, ale nie spakowane. Żałuję, że się zdecydowałam na ten wyjazd. Jest to bardzo długa wyprawa. Jadę tylko i wyłącznie z Adamem i bardzo się stresuję. Nic jeść nie mogę. Po prostu wszystko związane z tym wyjazdem muszę sama załatwiać, a jest tego załatwiania bardzo dużo, od samolotów do samochodu, hotele, no naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy do załatwiania i no jestem zestresowana, to muszę powiedzieć. Gdyby teraz ktoś mi powiedział, czy chcesz jechać, to bym powiedziała, że nie chcę.
Nawet wiecie, muszę tą wałówkę jeszcze zrobić na drogę. I jak Wam powiem, gdzie jadę, to będziecie wiedzieć, dlaczego muszę wałówę zrobić jak za dawnych czasów. Już nie pamiętam kiedy tak robiłam. Też przez cały tydzień myślałam, że włożę dla Was jeszcze jedno wideo, zanim wyjadę, ale niestety no, nie udało się. Bardzo przepraszam. Jest 7 rano. Wstałam po 6, jak za pół godziny musimy wyjść. Ale jak cicho, 7 godzina. Rzadko kiedy się zdarza, żebym o 7 wstawała. Czy była na zewnątrz, ale jest ładna pogoda, w sensie nie jest gorąco jeszcze. Tak fajnie rzeźko. Także zabieram się, muszę wałówę spakować. I zaczynamy naszą długą, długą, długą podróż. Pierwsza część naszej podróży. Tutaj jedziemy takim GO Train, czyli takim pociągiem do Toronto teraz. To będzie prawie 2 godziny. Popatrzcie, ile rzeczy mamy. 2 plecaki, ale jedzenie tam mamy. I dwie takie małe walizki. No i tutaj droga, którą jedziemy teraz. Słuchajcie, a to nie, żebym chciała specjalnie Wam pokazywać, jak ubikacja wygląda tutaj w takim pociągu między miastami, ale tak tutaj wygląda. Większa niż w Polsce, to na pewno. Ma tutaj suszarkę do rąk. Ma 2 lustra, popatrzcie, tutaj jedno, tutaj drugie. Bardzo czysto, bardzo ładnie. Ja tutaj właśnie do góry idę, tutaj gdzie siedzimy z Adamem.
That's depending what station you're on.
Ja. Tak wyglądają tutaj. To jest to, co myśmy jechali tym. Taki dwupoziomowy GO Train. A teraz musimy zmienić pociąg na inny, bo będziemy już inną innymi pociągami jechać dalej. Tutaj idziemy, wychodzimy z tej stacji, znaczy wychodzimy z peronu na razie, ale popatrzcie, jaki tutaj budynek wielki. Chciałam tylko Wam pokazać. Idziemy, bo ja później nie wiem, gdzie iść, także muszę za ludźmi iść, bo ja tutaj jestem drugi raz w życiu. Jakby co. O, a tutaj CN Tower. Torontyjska, Toronto. Nie ma dużo ludzi tutaj pod spodem. Tutaj są różne platformy, gdzie iść, ale muszę Wam powiedzieć, w szoku jestem, że to tak ładnie i czysto. Musieli tutaj wszystko wybudować na nowo. Bo ja jak byłam tutaj dawno, dawno temu, to był po prostu, mówiąc brzydko, syf i malaria. A teraz bardzo ładnie tutaj pod spodem jest. Jakieś tutaj sklepy, no widać, że dużo nie ma, jeden tutaj market jakiś. Ale jak ładnie i można powiedzieć czysto. Tutaj można sobie usiąść. Teraz właśnie idziemy do drugiej części tego Union Station, które właśnie tutaj jest. Tutaj widzicie znowu naszą CN Tower. Popatrzcie, jakie tu budynki. A tutaj druga część, czy druga strona. A my tutaj musimy wejść, bo tutaj jest ta Via Rail, którym będziemy jechać. Taki ruch tutaj w Toronto i to jest powód, dlaczego nie chciałabym tutaj mieszkać ani pracować.
Tutaj jest nasza wieża z tej strony. Także czekamy na pociąg następny. Nie będę już nagrywać, ale po prostu w szoku jestem, że wiecie co, 33 lata mieszkam w Toronto, przepraszam, w Kanadzie, w Ontario i nigdy nie byłam tutaj na tej stacji, to po pierwsze, a po drugie w Toronto to też ja tylko parę razy byłam, to muszę się Wam przyznać. Tym GO Train jechałam dwa razy, a teraz tym pociągiem będę jechała takim drugim Via Rail, który jedzie już trochę dalej, pierwszy raz. Także jesteśmy tutaj na Union Station w Toronto, czekamy na nasz następny pociąg. Także pierwszy raz, aż wstyd się przyznać, jestem tutaj na tej stacji. Tutaj Was oprowadzę, trochę pokażę, jak ta stacja wygląda. Ta jest taka starodawna, wygląda, ma jakąś historię. To Wam pokażę zaraz, popatrzcie nawet tutaj, bo tamta, gdzie przyjechaliśmy tym GO Train, to jest bardziej taka nowoczesna wygląda, ale to Ojejku, ale Wam zrobiłam, że nie widzieliście mnie. A także tutaj jest taka bardziej połączona nowoczesność z historią.
A tutaj jak fajnie pani ubrana, jaka pozytywna i miła była tutaj w informacji. To tylko w Kanadzie.
Popatrzcie, cała Kanada. Drugie największe państwo na świecie. I my właśnie jedziemy tymi Via Rail Canada train pociągami. Także jedziemy z Toronto tutaj. Jedziemy pierwszym pociągiem do Montrealu. I tu jest przesiadka.
Niestety nie ma się czym chwalić, bo pociąg nie wygląda za pięknie, naprawdę. Chyba że to jest tak celowo, ma tak wyglądać. Chyba, wiecie co, że to celowo, to nie jest brud. To nie jest brud. Tak ma wyglądać. Jejku, ja myślałam, że to brudny pociąg, a to celowo tak to wygląda, że niby jeździ przez różne brudy i wszystko. Przez całą Kanadę przejeżdża. Tak to tutaj wygląda. Na razie ciemno, no tak jak w samolocie dosłownie. Opuszczamy teraz Toronto.
Nie wiem, czy będzie mnie <laughs> dobrze słychać, bo nie mam mikrofonu. Także jestem w drugim tym pociągu, który, wiecie co, wygląda prawie jak samolot w środku, bo tak samo pani chodzi i tak jak w samolocie daje jedzenie, znaczy nie jedzenie, tylko picie i trzeba zapłacić. No, pewnie jest jakieś miejsce, że można jeść, ale ja mam wałówę z domu, także
Będziemy jedli w domu. Właśnie teraz umyliśmy ręce i będziemy jeść. Ale wiecie co, no pierwszy raz jestem w takim pociągu. Via Rail się nazywa. I to właśnie po Kanadzie jeździ ten pociąg. O Jezu, jak go telepie na wszystkie strony. My tym pociągiem, no a później będziemy się przesiadać na jeszcze inny. Także długa droga. Pierwszy raz, będę to powtarzać, pierwszy raz od kiedy jestem w Kanadzie. A jestem 33 lata i pierwszy raz w taką podróż się wypuściłam. Zawsze, jeżeli gdzieś, znaczy no nie, no można powiedzieć, że nigdy nie jechałam do innej prowincji aż tak daleko, to jest pierwsza rzecz, a na pewno nie pociągiem.
No na razie nie ma co oglądać, bo dojeżdżamy już prawie do docelowej stacji, ale no lepiej to patrzcie się na to niż na mnie zmęczoną. Muszę powiedzieć, że głowa już mnie zaczęła boleć, musiałam wziąć tabletki, bo boję się, że migrena mnie dopadnie i po prostu katastrofa będzie, a to jeszcze tyle drogi przed nami. Ale słuchajcie, tak sobie myślę, że po prostu pogadam chwilę z Wami, dlaczego właściwie się zdecydowałam na taką podróż, ale stwierdziłam, że już człowiek jest coraz starszy. Nie ma aż tyle siły, nie ma aż tyle motywacji, przynajmniej tak jak ja, żeby po prostu wypuszczać się z domu. Ja jestem ogólnie taką domowniczką, mi jest w domu dobrze i naprawdę wczoraj, jak jakby ktoś by mi powiedział, że jedziesz na tą wycieczkę i możesz ją skancelować, w sensie nie jechać, to bym pewnie zrezygnowała. Taka byłam zestresowana. Dlatego, że jadę z dzieckiem, wszystko jest właściwie tak na mojej głowie, muszę wszystko organizować i jadę do miejsca, które w ogóle no nie znam, nie byłam tam. Ja pamiętam w 2016, już teraz nie pamiętam dokładnie, albo 13, <laughs> naprawdę już nie pamiętam. Pojechałam z moim średnim synem tak do Aten, ale przynajmniej też tak na dziko, że musiałam sama sobie wszystko organizować, ale przynajmniej Ateny znałam, a tutaj absolutnie nie. Tutaj na chwilę odwrócę Was w drugą stronę. Popatrzcie, rozpuszczone włosy nawet mam, jak nigdy. I jedziemy do Montrealu teraz. Czyli my wyjechaliśmy rano o godzinie 8 do tam 9:40 do Toronto, a później mieliśmy pociąg o 11:40 do Montrealu. Tutaj będzie o 5:40, tak około 6 godzin jechał. Tylko będziemy czekać około 2 godzin i mamy następny pociąg, o którym teraz jeszcze Wam mówić nie będę.
Zdecydowałam się, że jadę, dlatego że myślę, że nie będzie już takiej drugiej możliwości, a tak jak mówię, czym starsza jestem, to już jestem coraz bardziej wygodniejsza i chyba bym nie zdecydowała się na taką formę po prostu podróży. A z drugiej strony, tak jak no 33 lata człowiek w tej Kanadzie jest i muszę się przyznać, że naprawdę dużo nie zwiedziliśmy, bo za każdym razem jak jakaś było wolne, czy jakaś możliwość wyjazdu, no to ja zawsze chciałam po prostu lecieć do Polski, a nie tutaj po Kanadzie. Także w tym roku zdecydowałam, no też nie mam za dużo czasu, żeby pojechać na przykład do Polski, no to nie chcę na tydzień, wolałabym na dłużej, także to jest okazja, żeby po prostu no, skorzystać z takiej innej możliwości i zobaczyć i pojechać gdzie indziej niż do Polski. Stwierdziłam, że jak nie teraz, to kiedy, żeby wybrać się w taką podróż i muszę Wam na pewno, już teraz Wam to mówię, to jest prawie 100%, że nigdy już więcej w takie coś się nie wybiorę. A po drugie, dlaczego teraz? Bo stwierdziłam, że no naprawdę człowiek już w tej Kanadzie 33 lata, ale cały czas albo praca, wychowywanie dzieci, non-stop coś się dzieje, że nie można po prostu robić coś, co się chciało cały czas. No, od kiedy ja tutaj przyjechałam do Kanady, to chciałam coś takiego zrobić. Taką formę podróży mieć i pojechać do tego miejsca, co jedziemy. Także no, zobaczymy, jakie będzie moje wrażenie na koniec, ale cieszę się, że się zdecydowałam na to. No, kosztowało mnie to trochę, znaczy podjęłam decyzję, można powiedzieć tak spontanicznie, bo taka jedna pani jedzie, którą znam ze swoim dzieckiem, tylko że ona wysiada, ale przynajmniej po drodze w tym drugim pociągu będziemy razem. Ale zdecydowałam się, że jadę, bo nasz przypadek jest szczególny, bo ja znam bardzo dużo Polaków, oczywiście emigrantów, którzy tutaj mieszkają, wyjeżdżają sobie do ciepłych krajów, wszędzie zwiedzają Kanadę wzdłuż i wszerz i po prostu mają na to możliwości. U nas najgorsze są po prostu te możliwości czasowe, że się ich, po prostu ich nie mamy. No a tak samo jak dzieci były małe, no to nie zawsze jest to łatwe, żeby po prostu wyjeżdżać z nimi wszędzie, szczególnie w jakieś takie dłuższe wyjazdy. Oczywiście można, ale no jest to utrudnione, szczególnie jeżeli jeszcze ma się biznes, no, który trzeba dbać cały czas. Także nie wiem, na czym skończyłam to moje mówienie wcześniej, ale tutaj takie problemy jakieś były przy tej stacji, także teraz jedziemy w odwrotnym kierunku, można powiedzieć, ale tylko Skończę moją myśl. Czyli przez 33 lata, jak tutaj jestem w Kanadzie, no to zanim się przeprowadziliśmy tutaj do tej naszej miejscowości i kupiliśmy tą pizzerię, to po prostu się jeździło na kampingi bardzo często. No po prostu wyjeżdżało się, może nie gdzieś tam daleko, ale jakoś więcej czasu mieliśmy po prostu, żeby w różne miejsca wyjeżdżać i można było razem. No bo nie pracowało się tam w soboty czy w niedzielę, czy może na przykład przynajmniej w niedzielę się nie pracowało. Zawsze było więcej czasu na wyjazdy. Ale od kiedy się przeprowadziliśmy i właśnie tą pizzerię mamy, czyli 26 lat już można powiedzieć, no to niestety bardzo rzadko jest taka możliwość, żeby wyjechać razem, a jeżeli już razem wyjeżdżamy, w sensie ja i mąż, to są zawsze no, dużo po prostu załatwiania, także trzeba mieć wszystkich ludzi, którzy przyjdą do pracy, zajmą się tą pizzerią, także ogólnie my wolimy wyjeżdżać po prostu na takie dłuższe wyjazdy osobno i tylko parę razy w ciągu tych 26 lat wyjechaliśmy razem. No i tutaj w Kanadzie na takie 3-4 dni może. Także mąż teraz był w Polsce, wrócił, a teraz ja jadę z Adamem, a on zajmuje się biznesem. Także takie to jest życie, przynajmniej moje, czy nasze, emigranta. To, że zdecydowałam się na ten wyjazd teraz, to jest naprawdę, dziwię się sama sobie i mam nadzieję, że nie będę żałowała. No, wezmę Was w tą podróż, także zobaczycie. I najprawdopodobniej na tym skończę ten pierwszy filmik, a w następnym zobaczycie, gdzie właściwie dojedziemy, do jakiej miejscowości. Ja tam dałam post na YouTube i <laughs> zobaczymy, czy ktoś zdecyduje się, żeby zgadnąć, gdzie ja jadę.
Jest już 6. godzina, a my mamy następny pociąg o 6:30. <laughs> Także no zobaczymy, no trochę jest no, zdenerwowania, no bo nie wiadomo, czy zdążymy na ten następny pociąg. To pół godziny tylko, a my stoimy nie wiadomo gdzie. Ale jakieś problemy są na stacji, że nie możemy wjechać. Także mamy opóźniony przyjazd na stację, tutaj gdzie jedziemy, i może być problem, dlatego że my musimy się przesiadać na następny pociąg. Że w końcu ruszyliśmy prawie 2 godziny później, przyjedziemy na stację i tamten następny pociąg na nas będzie czekał, także będę musiała szybko gonić.
Fajne jest to, no przyszli tutaj, rozdali wodę nam. Fakt, że niedobra, no ale dobra, niech będzie. I że co chwilę na telefonie miałam informację, ile będzie spóźniony ten pociąg. No i że tamten następny będzie na nas czekał. Także to fajnie. I nawet teraz powiedzieli, że jakiś kredyt nam będzie pod naszym kontem. Nie wiem na ile albo co, także to też fajnie, że poczuwają się do winy, no że no trochę tutaj się czekaliśmy. Także ogólnie mieliśmy być na stacji o 5:05, będziemy o 7:00 prawie.
Także słuchajcie, nie wiem, czy będę mogła jeszcze coś nagrać, jak wyjdziemy z tego pociągu, ale to na pewno będzie koniec tego mojego pierwszego filmiku z tej naszej podróży. Także chcę Wam tylko powiedzieć, że jedziemy do Montrealu teraz, przesiadamy się w Montrealu do następnego pociągu i to Wam powiem już w następnym filmiku, dokąd jedziemy dalej. A tak na razie bardzo serdecznie Was pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli Wam się podobało. Do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko lub albo chłodniutko, jak Wam tam zależy, gdzie jesteście. Do następnego, kochani. Pa, pa.